Przetestuję nową wersję strony odjazd kropka p l i zbuduję kalendarz startów w nadchodzącym sezonie. Jak co roku nie może zabraknąć pielgrzymki na Przehybę, kilku indywidualnych jazd na czas. Polecam Hrubieszów na początku maja. Krótka, szybka czasówka. Pierwszy raz w tym roku chciałem spróbować ultraczasówki. Prawdopodobnie dwanaście godzin. Do tego będę potrzebował kilku startów przygotowujących na płaskim, długim dystansie. Dlatego myślałem o Grand Prix amatorów. Dystans turystyczny. I na koniec gravel. Zawsze chciałem spróbować Szutry Śląskie, startujące w Wiśle, może pod koniec czerwca. I tak wygląda mój kalendarz startów. I w celu synchronizacji tego kalendarza między urządzeniami zarejestruję konto.